Dzisiaj tak na szybko. Ktoś tu mówił, że będą papuszki faliste niszczyć nam gniazda u zeberek. Tu zrobiłem taką budkę zeberką tak na cito. I faktycznie one sobie tam niby naniosły towaru, ale co jakiś czas falista im tam wejdzie i im zaczyna to wygrzebywać, więc pewnie trzeba będzie dorobić zeberkom nowy lokal. Tutaj, jako że już wojlera była skończona, pojawiły się też nimfy w odmianie barwnej Lutino. To tak z ciekawostek. A dzisiaj wprawdzie jeszcze nie odsadzamy młodych, ale będziemy sprawiać, żeby rozpłód szedł dalej. I dlatego generalnie wszystkie jajka są poniesione, wszystkie samice się naniosły, późne również. Niemiłe zaskoczenie to były czyste jajka po raz drugi po samcu 3314, to jest ojciec tego, który był pierwszy w tamtym roku jako młody gołąb z lotu. To jest gołąb z 14 roku, on był u nas długo lotowany, później był sprzedany. <clears throat> Lotowany był też u kolegi i do nas wrócił. Więc zmienię mu samicę, bo był dwa razy z tą samą. Zobaczymy, czy z inną samicą. I zamknę go na czas zniesienia jajek, tak żeby nic go nie zganiało, albo żeby się nie rozpraszał. Może się okaże, że po prostu kwestia tego, że on jest wojowniczy i że jest tutaj tych gołębi jednak sporo, właśnie to spowodowała. U lotników jedno jajko było przestrzelone pojedyncze, a my dzisiaj, ja mówię, mamy w większości miski tak jak tu, czyli te ceramiczne u góry, tam były pierwsze młode, a ja, żeby sobie teraz ułatwić znoszenie jajeczek, o, chodźcie, tym gołąbkom. No, tutaj akurat są dwa kolory, płowy i taki jakiś, ni to płowy, ni to co. No widać, no te są akurat, to są jedne z najstarszych młodych i właśnie wstawiam im te miseczki gipsowe. Wprawdzie tamte, co mieliśmy wcześniej, już się zniszczyły, więc zostały zakupione nowe. I wstawiam sobie tutaj na dół, a tak żeby te młode sobie swobodnie mogły w misce. A czemu nie na ziemię, tylko w miskę? A dlatego, że łatwiej się sprząta. Młodzież sobie leży w miseczce. Klocki walą dookoła i jest wtedy fajniej. Jest wtedy fajniej. Takie pućki.
Tutaj stąd podlotowe gołębie zostało kilka par wrzuconych. Po czerwonym, po tym nakrapianym. Tutaj zmienię teraz partnerki. Zmienię teraz partnerki jeszcze raz. Za jakieś 3-4 dni puszczę jeszcze raz w innych zestawieniach. I już te pary tak zostaną do lotów. Tu jest jakiś trochę późniejszy, ale jest jeden, więc też go przełożę. Tu już się podganiały na jajka, widziałem też. No i tu w rozpłodzie jest więcej towaru. Tak to wygląda. No te zaraźlaki przy drzwiach będą musiały być przy drzwiach. A tam towarzystwo sobie musi znaleźć inne miejsce. Wczoraj dokręciłem tutaj siodełka, żeby mi tu nie przeszkadzały w garażu. O, tu jest taki pstroczek, delikatnie nakrapiany pstry. Tu jest ciemno, słabo będzie widać, no ale nic. Ale widać, że są te młode, nie poginęły. Wszystko, co się wykluło, to się chowa. Na razie jeszcze się nic za bardzo nie zakwalifikowało do usunięcia, więc nic z tym nie robię. Są dwa kolejne. Niebieski nakrapiany. Niebieski nakrapiany. Tutaj były jajka, które teoretycznie były zalężone, ale się nie wykluły. Się nie wykluły, więc ich nie ma. Więc ich nie ma. Było tu co prawda wczoraj niby sprzątane, ale już jest nabałaganione. Tu są dwa następne. Niebieski i taki ciemny. Takie są o kotlety. One są tutaj tak naprawdę na ten dół zrzucone na tydzień. I za tydzień wędrują na podłogę. Za tydzień wędrują na podłogę. Tu był jeden. Taki też jest. O, tu jest nawalony, nie będziemy pokazywać. Tu był jeden. Jeden jest oczywiście jeszcze schowany pod regałem. Taki pstry.
No idź sobie do miseczki. Tutaj też pod klapką coś jest. No, tak trochę dzisiaj chaotycznie, ale tak to wygląda. A tu są jeszcze dwa do przełożenia. Także generalnie tych z pierwszego lęgu jest 20 zaobrączkowanych. Tak jak mówiłem kiedyś tam. Jajek jest full. Szkoda mi tylko, bo w gołębniku lotowym w dwóch miejscach, wróć, w czterech miejscach zrobiły mi jajecznicę. Akurat w dwóch miejscach takich, gdzie jajka miały zostać. W dwóch takich. No tu są takie trochę późniejsze, troszkę mniejsze. Parę dni różnicy jest. Gdzieś troszkę gorzej je karmią rodzice. A tu są te. Tutaj też od dwóch samców są jeszcze samice z tej serii i z tej zabrane, czyli tuż po nich, jeżeli się wszystko uchowa, oczywiście będą cztery młode z jednej pary. Coś może pojedzie właśnie stąd na Supercupa. Tak to wygląda. No i co? I teraz plan jest taki, że jak tutaj naniosą jajka i tutaj naniosą jajka, to te rozpłody, jako że też nie dostawały nic na rzęsistka, to dostaną na rzęsistka. Tam już młode będą praktycznie do odłożenia. To wtedy te centralnie na jajkach. I tak się to będzie dziać. Bury ostatnio dało sobie znać. Jednego czerwonego nam tutaj poturbował, no ale z takich gołębi, który był dorzucony jako gołąb pozycyjny, więc może nie będzie tragedii. O, tutaj nawet czerwony jest w gołębi na pierwszym planie. Kupiłem też troszkę orzeszków, takich zwykłych. Chodź, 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 chodź. One orzeszki lubią dość. Zobaczymy, czy to się na coś tam przełoży. Nie, sprzątane było niby wczoraj tu z podłogi i z półek. Generalnie film zapachu nie odda, natomiast no jak samice schodzą z jajek i urną sobie te swoje klocki większe, to delikatny zapach się tutaj unosi. Jednak taki typowo jajeczny, jakby to powiedzieć. Jest taki specyficzny zapaszek. Natomiast no tutaj
Tutaj to praktycznie, że co nocuje, to i też w sumie bez żadnych tam specjalnych zabiegów. Można powiedzieć, że systematycznie i planowo dostają to, co dostają. Ten tydzień akurat gdzieś tutaj pracowałem blisko domu. Jakiś dzień na miejscu, więc mówię, no też sobie tutaj polatały. Fajnie to wygląda już pod kątem takim, że jak wystartują, to gdzieś z 15 minut sobie latają. Idą w górę. Też ze względu pewnie na jastrzębia. Idą w górę i później sobie wracają, wchodzą tutaj i jest w miarę grzecznie. No właśnie, tutaj to jest ten czerwony przy regale uszkodzony. Jest po nim tutaj też gołąbek na gołębniku lotowym. Także szkoda by było, jakby go zjadł, no ale w sumie już tu koloru za dużo nie zostało, bo został się ten czerwony, połowa samica i jeszcze jedna czerwona samiczka. <clears throat> Tak to się tutaj prezentuje. Winerki przełożyłem te młode pod kapucyny, to już tak w kwestii ozdobnych, bo jednak słabo, dość słabo, znaczy trochę gorzej karmią niż pocztowe jednak winerki, te krótkie dzioby, więc oj, taram, pozdrawiamy Adaś z tatą. Śmiał się, że te drzwi jeszcze wytrzymały, w końcu chwila się znalazła, no na pewno będzie to wygodniej teraz, czy z koszem, czy coś wejść, więc a tutaj to jest w ogóle nieposprzątane jeszcze. Zobaczymy. O, i winerki przełożyłem tutaj pod kapucyny. Widzę, że je tu karmią. A tutaj jest młody kapucyn. Nie wiem, czy winerki dadzą radę. Jak nie dadzą, nie ma bólu. Tam są niebieskie, krótkie na jajkach. Jeszcze o dziwo mewek z udziałem ptaków trzecich jest. Ale pewnie jak zacznie latać, to już niedługo. <clears throat> I zgubiłem wątek. A, wiem, co chciałem powiedzieć. Teraz też jest tak, że na stronie oddziału u nas są zaznaczone w końcu, w sumie już jakiś czas, ale wcześniej tego nie było, zaznaczone są współrzędne geograficzne gołębników. Będzie można sobie sprawdzić, znaczy można było sobie sprawdzić, czy się zgadzają współrzędne w programie. No tam już to, co było źle, to jest poprawione. Także teraz się już u nas zgadza. Tam była pewna niezgodność, niestety na naszą korzyść.
Więc wyniki są tam minimalnie wypaczone, natomiast no przeliczałem sobie prędkości, więc jedynka jak była, tak by została, ale mniejsza. Na którymś tam z filmów pokażę Wam, jak my jesteśmy usytuowani względem oddziału, hodowców z oddziału i jak to się będzie przedstawiało. No i zobaczymy, czy to, co tutaj usiłujemy robić, przyniesie jakieś namacalne efekty. Też tam się czasem kolega prezes pyta, pozdrawiamy Mańka ze sklepu, <clears throat> czy jest odzew po tych naszych filmach. Mówiłem jemu, też kilku osobom, jak ktoś tam się pyta, powiem to i teraz. Jak zaczynałem nagrywać, czy tam teraz już po jakimś tam czasie, no nie spodziewałem się, że będą do nas dzwonić, czy pytać nas o coś, czy przyklaskiwać nam, czy cokolwiek, kontaktować się z nami jak jacyś mistrzowie, chociaż i tacy się zdarzają. Natomiast no jakiś tam odzew jest po tych filmach, jacyś młodzi hodowcy się odzywają, czasem ktoś o coś zapyta, coś dopyta, coś staramy się podpowiedzieć. <clears throat> Natomiast no myślę, że jakiś większy odzew, czy może troszkę jeszcze większe zainteresowanie być może się pojawi, jeżeli przyjdą wyniki. Chciałoby się powiedzieć, jak już przyjdą wyniki, ale bądźmy uczciwi. Ja tam nie uważam, żebyśmy, czy ja, czy żona rzadko zagląda, ale mniejsza, żebyśmy mieli jakiś nie wiadomo jaki talent do gołębi. Raczej myślę, że to, co się gdzieś tam w wcześniejszych latach działo dobrze i to, co mam nadzieję, że też będzie się działo z roku na rok coraz lepiej, to jest chyba jednak ciężka praca. Czy robiona dobrze, czy niedobrze, na pewno w miarę sumiennie. Na pewno jest bardzo, bardzo dużo błędów do wyeliminowania, ale generalnie no nie jest to dziełem jakiegoś tam po prostu szczęścia czy talentu, a raczej nieprzespanych poranków, niedospania i po prostu pracy. I czy jakiś tam godny poziom kiedyś będziemy reprezentować, tego nie wiem. Bardzo bym chciał. Aczkolwiek to, że ktoś wkłada w to serce i dużo pracy i teoretycznie jakiś tam materiał jest, to jeszcze wcale nie oznacza, że to się przełoży na wynik. Aczkolwiek, no mówię, fajnie by było.
A jak będzie, zobaczymy. Robimy swoje, cieszymy się tym i myślę, że to jest najfajniejsze w tym, że jednak się robi to, co się kocha. I pomału jakieś tam cele i marzenia hodowlane będziemy realizować. I zobaczymy, jak to się w przyszłości ułoży. No mówię, fajnie by było na koniec sezonu powiedzieć, że się udało, że się wylatało jakieś mistrzostwo, cokolwiek takiego, ale jak się nie uda, no to cóż, będzie okazja, żeby się zastanowić i przemyśleć dobrze to, czy to, co robimy, ma sens, czy nie ma sensu. Zobaczymy. A tymczasem pozdrawiamy.